Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca, czyli jak zwykle, jak co miesiąc porozmawiamy o pozycjach, które nam wpadły w oko, nowe, stare gry, jakiekolwiek lubimy, jakiekolwiek nam się akurat spodobały w tym konkretnym miesiącu. Jeżeli chodzi o mnie, to mi najbardziej wpadł w oko Batman. Batman Wszyscy Kłamią, czyli gra od wydawnictwa Portal, oparta na mechanice detektywa, czyli już gry sprzed kilku lat od tego samego wydawcy. I to, o czym nie powiedziałem w mojej opinii na temat Batmana, którą zamieściłem jakiś czas temu na kanale, to jest faktycznie to, że idealnie wydawnictwo Portal wstrzeliło się w termin opublikowania filmu Batman, który, który teraz już możecie tam obejrzeć online na H B O Max, z tego co pamiętam. I gra naprawdę przedstawia podobny klimat, bo mamy tutaj faktycznie Batmana detektywa, mniej Batmana, wiecie, walczącego, tutaj bardziej rozwiązujemy zagadkę, prowadzimy dochodzenie, mamy takie mroczne Gotham i to mi się bardzo, ale to bardzo podoba, że tutaj faktycznie nie mamy takiej rozwałki na planszy, tak jak w poprzedniej grze Batman, gdzie rzucaliśmy kostkami, walczyliśmy z różnymi złymi. Tutaj faktycznie bardziej musimy szukać poszlak, bardziej musimy się zastanawiać, co mogło się wydarzyć. No i wszystko w przepięknej, przepięknej oprawie. Polscy ilustratorzy, którzy, którzy świetnie zaimitowali właśnie te oryginalne komiksy z Batmanem, więc jest pięknie, jest mrocznie i naprawdę Wszyscy Kłamią. Ja serdecznie Wam polecam. I przechodzimy do następnych osób.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam Piotrka i widzów kanału Granie w Chmurach. Ostatnio dostałem już, e, można powiedzieć, burę za to, że e, komentowałem zbyt długo grę, której nie polecam, więc teraz postaram się streścić, natomiast nie mogę się powstrzymać. Naprawdę nie mogę się powstrzymać, ponieważ e, jestem fanem gier abstrakcyjnych, a zagrałem w maju w grę, która w rankingu gier abstrakcyjnych zajmuje pierwsze miejsce. Tak więc poniekąd, można powiedzieć, jest to gra miesiąca, ale po trzech szansach kończymy przygodę ze sobą i nie będę już do tej gry wracał. Natomiast opowiem wam o innej grze, która, z, z którą no jest taki mały problem, że jestem jej wydawcą, więc wiecie, no trochę głupio tak, no czy to reklama, czy to nie reklama, e, ale naprawdę, ja jestem tak zachwycony e, nowym dodatkiem do Brzdęków w kosmosie, który jest szansa, że w tym roku, nie mogę tego zagwarantować, e, zostanie wydany po polsku, natomiast natomiast tak bardzo mi się ta gra spodobała i jestem w tak pozytywnym szoku, że autorzy Brzdęków Potrafią nadal po tylu, po wymyśleniu tylu dodatków, potrafią nadal wykazać się kreatywnością i znowu wymyślić coś nowego, no, że po prostu nie mogę się powstrzymać i musiałem wam tutaj o tym opowiedzieć. W Pulse Arcade'zie będziemy... No to fabuła jest ta sama, co w Brzdęku w kosmosie, tak? Natomiast oprócz, hmm, oprócz tego, co już znamy z podstawki, no to mamy jeszcze takie drobne smaczki, jak na przykład gra nas zachęca do robienia różnych, różnych dziwnych rzeczy, zdobywania pewnych achievementów, które są ryzykowne bardzo często, ponieważ przysłużą nam się one w momencie, kiedy będziemy grać na automatach po to, żeby zdobywać artefakty. Ponieważ tutaj nie podnosimy ich z podłogi, tak jak w reszcie brzdęków, tylko musimy zagrać i wygrać. Dodatkowo mamy takie małe, ryzykowne smaczki typu kupowanie wielu tanich kart. Zazwyczaj się nie opłaca. Tutaj jest bardzo poważny powód, żeby to robić. Ja bardzo lubię, kiedy gra, kiedy dodatek do gry wybija mnie z moich standardowych strategii i ja muszę ją na nowo odkryć, na nowo zrobić coś, żeby, żeby się dostosować do nowych okoliczności. Ale nie przedłużajmy. Pozdrawiam Was, polecam Pulse Arcade i do zobaczenia. Hej!
Czołem! Z tej strony Tomek Dobos z kanału Gambit T V. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Granie w Chmurach. Czas na moją grę maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I grą miesiąca zostaje gra, która gościła u mnie na stole raz. Nie zdarza się to po raz pierwszy. <laughs> Zdarzyło się znowu. Gra, która raz weszła na stół, zostaje grą miesiąca. Nie jestem, nie mogę grać w tę grę zbyt często, znaczy nie udaje mi się grać w nią zbyt często, nie mam czasu na to, żeby ona wchodziła na stół tak często, jakbym chciał. I ostatnio udało mi się to zrobić, udało mi się ją wrzucić na stół i rozegrać kilkugodzinną partyjkę. I no, w momencie, kiedy ta gra wjeżdża na stół, ja wiem, że nic jej w zasadzie nie przebije. Okej? Mogłyby się trafić takie rzeczy, ale kiedy Star Trek Ascendancy pojawia się u mnie na stole, no to wiem, że to będzie rewelacyjnie spędzony czas, nawet jeżeli przegram, co tak się, tak się właśnie stało w tym przypadku. I wiem, że po tej rozgrywce będę bardzo długo jeszcze bardziej chciał w to grać i jeszcze bardziej będę żałował, że nie mogę tego wyjąć znowu natychmiast na stół i grać. Także moją grą maja Star Trek Ascendancy. Niedługo dwa nowe dodatki, więc moja paszcza się cieszy. Tylko pytanie, kiedy uda mi się w to znowu zagrać. No dobra, tyle jeżeli chodzi o maj z mojej strony. Do zobaczyska za miesiąc.
Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet z kanału Wojennik T V. Jak zawsze na wstępie pozdrawiam wszystkich oglądających kanał Granie w Chmurach i zapraszam do obejrzenia bardzo krótkiego podsumowania na temat mojej gry miesiąca. Moją grą maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zostaje Ambush. Ambush jest wiekowym tytułem, bo wydanym na początku lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku, autorstwa Johna Butterfielda i Erika Lee Smitha. Gra przenosi nas do Normandii w trakcie drugiej wojny światowej i pozwala nam na pro-, poprowadzenie oddziału amerykańskich żołnierzy. W trakcie misji, które będziemy realizować, natkniemy się na szeregi niemieckich punktów oporu, na szereg niemieckich punktów oporu. Będziemy realizować misje polegające na zajmowaniu strategicznych punktów na mapie, na ratowaniu kolegów, jednocześnie na eksplorowaniu obszarów, po których będziemy się poruszać, bo w przeciwieństwie do wielu innych gier, na początku rozgrywki mamy pustą mapę, po której dopiero poruszając się odkrywamy, gdzie znajdują się nasi rywale i nasi przeciwnicy. Gra łącząca w sobie elementy gry planszowej i paragrafowej, nawiązująca nieco tematycznie do tego, co zaserwował nam Butterfield także w Odkrywcach Nowych Światów. Gra, która jest przez wielu uznawana za najlepszą grę wojenną w historii dla jednego gracza. Niewątpliwie jest coś w tym. Jest to gra niesamowicie oryginalna, bardzo wciągająca. Gra, przy której spędziłem multum czasu w maju i stąd właśnie Ambush zostaje moją grą miesiąca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego ekspresowego podsumowania i do zobaczenia w kolejnym miesiącu.